Cacko. Cacko. Ale ty gruby. Powinien na rowerze jeździć więcej, nie? Jak ten. Jak szajbek. <laughs> Panie kolego, historia jest taka, że to trzeba sprzedać. I na czym to jest? Na Altusie. Wspaniały Altus. A czego wspaniały? Ja ci powiem tak, jeździłem na X T ku, na X T R-ze, na Sramie. I powiem ci tak, że, Alt, że X T R to jest dobry, ale na wyścigi. Czyli masz takie mocne prze-, przekładanie, trzeba dobrze przycisnąć, żeby psztryk, psztrykło, psztryk, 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 psztryk. Kolejny bieg i to jest bardzo dobre, żeby w czasie jakbyś jechał w jakichś wertepach, czy ja-, jakichś hopkach, to żeby ci się nie przełączyło samo. A do jazdy rekreacyjnej to Altus jest rewelacyjny. Z tego względu, że chodzi jak w szwajcarskim zegarku. Zobacz, ciach, ciach, ciach. Wszystko chodzi pięknie. E, elegancko. No i o to chodzi, nie? Żeby było pięknie. Mm. Zresztą zakręćmy. Trzeba, ja jak teraz zmieniłem biegi, ja nie pamiętam na, na którym byłem biegu. Nie, akurat na tym. No to jest w porządku. O, żebym go, kurde, dobrze oparł. Dobra. Tak zwana pancia. Pancia szła. F, na, nawet fajna. I teraz tak, e, szczerze, żeby nie było, że jakaś tak ci podpuszkę robię czy coś, no to muszę ci powiedzieć, że jest parę mankamentów, które można byłoby zlikwidować. Czyli po pierwsze umyć go, <laughs> bo jest nieumyty. Nie było tak zwanej picówy. I wyczyć łańcuch, bo jest y, brudne tutaj. I to mocno brudne. Po drugie, to już taka grubsza sprawa, czyli jedna ze szprych. Jedna ze szprych, panie kolego, zgubiła nypla. O, i oto i ona. Nie wiem, czy słyszysz tego nypla, który jest w środku w rawce i trzeba by go wydobyć. Szprycha jest tu. O, widzisz, szprycha jest prosta, tylko nypel uciekł. No, gwint wygląda na cały. Nie wiem, jak to się stało, że on tam wpadł do środka, ale tak się stało. Czy koło jest scentrowane? Na moje oko nie. Ale czy moje oko jest dobre? Zobacz. Na moje oko koło jest dobre. No ale nie warto jeździć bez jednej szprychy. Warto to zrobić, prawda? Niż później sobie scentrować koło czy coś. Znaczy rozcentrować, przepraszam. No, odjeżdża, widzę, że sam. No, no to, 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 to spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Przednie koło. Cud malina.
Tutaj nic nie świszczy, nic nie piszczy, nic nie buczy. Ktoś to mówił, że piasty ci się to... Gówno piasty, wszystko jest nasmarowane, jak chodzi jak w szwajcarskim zegarku, aczkolwiek przednie chyba albo tylnie hamulce, klocki hamulcowe piszczą, więc trzeba by to sobie też y, zrealizować. No tak delikatnie, to nie jest jakiś wielki... O, słyszysz? Czasami tam zapiszczą, ale to delikatne. Te nowe klocki kosztują dwadzieścia złotych. I to nawet nie, bo to jest najtańszy Shimano. Może nie najtańszy, ale z tych, z tych tańszych. To jest wszystko w oryginale. Yy, no, zmieniłem tylko siodełko tak naprawdę na Rubara, które jest bardzo, przynajmniej dla mnie, wygodne. Oczy-, oczywiście mam nowe siodeł, siodełko or-, oryginalne, którego nigdy nie używałem, bo ono jest takie, wiesz, jest takie jakby starodawne, taki styl retro. No to mi się nie podobało w ogóle, dla mnie nie, nie, niewygodne, więc taka e, historia. Światełko mam tu piękne, takie światło to ponad stówę ko-, kosztuje mocne, zobacz. No, na U S B ładowane. To jest w gratisie, panie kolego. Taki jestem szczodry. No. <clears throat> Z przodu jest jeden bieg, z tyłu jest, no nawet nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, no bo masz przecież osiem, nie? Osiem. Jest, jest osiem, jest osiem. Trzeba by to od, odkręcić, to jest taka, która, to jest taki uchwycik, który trzyma, żeby ci łańcuch nie spadł, ale, ale brudne, nasmarowane w cholerę. Ale zobacz, jak w szwajcarskim zegarku. Nie pyka, bo jest dużo smaru. No słuchaj, to nie jest naj, najwyższy model. To ten rower nie jest za dziesięć tysięcy, człowiek, to wiesz, otrząśnij się, nie? E, tu trzeba od, odkręcić to i przykręcić tak, żeby nad, nad łańcuch, żeby trzymał łańcuch przed spadnięciem. Nie wiem, czego to się tak tam się gdzieś nogą tego. No rower ma teraz swoje tam od, odpryski tu i tam. Nie powiem, że nie ma, bo jest to sprzęt używany, nie nowy. Jakbyś chciał nowy, to sobie do sklepu i sobie kup nowy, no jaki problem, nie? Wcho- tylko czekają, żebyś przyszedł i, i brał. Ile, ile wlezie? Ech. Opona Kendy, naklejki oryginalne zaczęły, zaczęły schodzić. No nie wiem, od zimna, od wody, od czego. Od, w sumie ja ani po zimnym, ani po wodzie nie jeżdżę, bo nie mam zamiaru ani, ani marznąć, ani być sklapany całego dnia, nie mam błotników, ani nic. No po prostu z czasem zeszły. Z tyłu dałem inne takie tam cztery, wiesz, fo, fokus, cztery gwiazdki generalskie. Z tyłu jest opona Kenda, z przodu też. To jest wszystko w oryginale. Zmieniłem jedynie dętki. I a propos chyba dętka z tyłu yy, puszcza po, po powietrze, bo coś widzę, że zeszło. Zeszło. No to trzeba by tą dętkę też zmienić. To są, to są drobnostki. Taśmy wymieniłem na, na nowe, więc taśmy są w porządku. Czego to gdzieś, gdzieś musiało się tam coś, nie wiem. Albo ta szprycha. Ciężko mi y, powiedzieć, ale to tam dętka, to wiesz, na, na, najwyżej silantu w, wlać i też będzie dobrze. Czyli uszczelniacza. No nie, bo to jest dętkowa, to, to nie jest bezdętkowa. Zobaczmy z drugiej strony. Oczywiście jest to rozmiar L, idealny na osobę tak od sto siedemdziesiąt pięć do metr osiemdziesiąt, no nawet więcej niż metr osiemdziesiąt. No jakbyś sobie wydłużył mostek, bo to jest mostek krót, krót, krótki, oryginalny, to nawet wyższa osoba świetnie by sobie tutaj poradziła. Idealny do miasta, bo to ja muszę zachwalić, jak ja w nim jeździłem po mieście. No jeździłem. Ile ma kilometrów? Nie mogę ci powiedzieć, bo nie wiem. Nie, nie mam licznika. Ale z tysiąc zrobiłem, myślę. Myślę, że zrobiłem z tysiąc kilometrów po mieście. Nigdzie dalej nie jeżdżę, bo gdzie ja będę dalej jeździł, jak ja wszystko mam w mieście? Za czym? Zresztą po tarczach widać. Wszystko, zobacz, jakie są tarcze. No. Gdzieś tam zużycie na tych tarczach. Jeszcze, jeszcze jest oryginalne naklejki są. No. Jest obtarty tu i tam. Z Hiszpanii. Został kupiony w, w, u polskiego dystrybutora w hurtowni w Częstochowie. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest jedyny dystrybutor w Polsce. Przynajmniej był swego czasu. To się nazywało kiedyś Polsport, teraz już chyba jakoś inaczej. No. Jakoś, jakoś tak, no byłem osobiście. Zresztą jest rozpakowanie na kanale, tak jak sobie wpiszesz Orbea dziesięć T, czy już nie pamiętam jaki, jaki to jest model, to jest rozpakowanie i tam nawet recenzja, jak była nowa, no to tam chyba w dwa tysiące dziewiętnastym z tego co pamiętam. A numery ramy też są. Także możesz sobie tutaj jakoś tam zweryfikować. Tutaj nic nie ukrywamy, jest wszystko tak powinno być w szwajcarskim zegarku. Oczywiście można się przejechać, ale sto procent trzeba do, do ręki dać. Albo przelewem. Na, natychmiastowym. Natychmiastowy przelew ile kosztuje? To parę groszy. Nie? Albo blikiem jest za, za darmo przelew na telefon, bo to, to nie ma tak, że sobie przychodzisz i sobie gdzieś pojedziesz w pizdu, ja cię później nie, nie złapię. To, że ty mi, to mi, że mi dowód dasz. Co mi z twojego dowodu, człowieku? Nie, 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 nie. Bo i takie cwaniaki były, wiesz. <clears throat> No, słuchaj, ja nie jestem handlarzem, ale yy, bo tu ci pi-, picu ci nie robię. Jak widzisz, plakiem nie jest obsikane, tylko jest jak jest. Yy, parę mankamentów jest, o których ci wszystkie mówię. I szczerze jest jeszcze tutaj jeden taki mankament, że te gripy się kręcą. Są or-, oryginalne gripy, kripy, gripy i one, one się kręcą. No i poza tym tyle. Innych tutaj jakichś rzeczy niepożądanych nie widzę. Jeździ się świetnie, szczególnie na tych oponkach fajnych. No i oczywiście pamiętajmy, Ci, którzy się tam pytają, ile waży, ile tego. Pamiętajmy, to jest rower za pięćset euro. Nawet nie pięćset euro, mniej. To, to, to nie ma co grymasić. Słuchajcie, idź do sklepu i za dwa tysiące coś sobie kup no, nowego. Co kupisz? Z tego typu ro-, ro-, roweru. Ja go kupiłem dlatego, że miał ładny kolor i wygląda, prezentuje się fajnie, fajnie, ludzie się oglądają, widzicie, jest ten attention jest. No. <clears throat> I każdy się pyta, gdzie taki kupić, a gdzie to, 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 znaczy to kiedyś, jak jeszcze jeździłem, teraz już nie, nie. No to teraz wiesz, gdzie kupić. U mnie możesz kupić, panie kolego, możesz kupić w krypto, możesz kupić we fiacie, jak tam chcesz. I dla mnie to wszystko jedno. W krypto może być mały rabacik, ale mały. Tyle co pro-, prowizja od, od krypto, nie, nie, nie więcej. Cenę, jaką ustalam, to, e, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i stówkę z tego, e, oddaję na właśnie zrobienie tej, tej dętki, tej szprychy, no i na wyczyszczenie. No to stuwa to myślę, że to jest dużo. Jed-, jedna szprycha, a dętka, no to to jest, yy, stuwa to jest konkretnie, nie? No, jeszcze tam gdzieś te lampki miałem, te, te, to też te dodaję, te oryginalne, nieużywane, te, te, te światełka na koła, to, to tego nigdy nie, u-, nie używałem. Rozumiesz, jest dobrze. Powiesz, że, że dużo, że napiszesz do mnie na O L X, że, że mu-, żebym ci sprzedał za pół ceny. No nie marnuj swojego czasu, ani mojego, no bo ja bym chciał sprzedać za pół ceny, to bym sprzedał. Cena jest ha-, hashtag ostateczna, cokolwiek to znaczy. Ja nie daję nigdy ceny nieostatecznych, tylko ostateczne i zdecy-, de-, zdecydowane. O to chodzi, że ja go mogę sprzedać, ale jak go nie sprzedam, to się nic nie stanie, to będę na nim jeździł. To nie jest tak, że ja zbieram na coś, czy mam jakieś ciśnienie, że muszę go sprzedać, bo nie mam. <clears throat> Rower taki, jaki jest, taki jest. A widzisz tutaj, przy-, przynajmniej zobaczyłeś, e, o co chodzi. Dziękuję. <laughs> Widzisz, że ludzie nie mają szacunku? Zauważyłem, ale to już na inny odci-, odcinek. Zero szacunku do kogokolwiek, jak widzę. Idą terenowo. No. A za mną jest miejsca du-, dużo. Można było obejść. Ja bym obszedł. No respect, jak, jak to mówią. Zero szacunku. Szczególnie starsi osoby i kobiety. No ale to czasy się zmieniły. No i niestety to są przykre, to jest, ale tak jest. <clears throat> E, dobra. Piasty shimanowskie są. W ogóle to osprzęt jest defaultowy, czyli taki jak fabryka dała. Jak chcesz się zna-, zaznajomić dokładnie ze sprzętem, to sobie wygoogluj ten rower. E, wgoogluj, nie pisz do mnie, jakie są przerzutki, jakie ten, tylko sobie po prostu wygoogluj nazwę i zaraz będziesz wiedział.
No. I już. Tylko że ludziom się nie chce. O to chodzi, że wszystko chcą mieć e, na patelni. No, no lepiej puść mi linka. No, nie, nie, nie. Jesteś zainteresowany, to sobie poszukaj. To nawet jest fajny zacisk oryginalny. No. Tak. A jak chcesz się tylko spotkać i pogadać, to napisz do mnie na live'ie, czy tam pogadaj się ze mną na, na live'ie. Ja serio nie mam czasu, żeby godzinę spędzić tam gdzieś, bo ktoś chce sobie zobaczyć rower, czy sobie pogadać ze mną. To, to już na live'ie sobie pogadajmy. Wchodzisz na live'a i piszesz mi tam, że jestem głupi, czy tam jakiś taki, czy, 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 że, że, że się nie znam, bo tacy też pisali, nie znasz się. No ja się nie muszę znać, bo ja nie jestem handlarzem rowerowym, tylko mam jeden rower swój prywatny, który chcę sprzedać. Po dwóch latach u-, użytkowania, bo on już, on już, on już gwarancji nie ma go w dwa tysiące dziewiętnastym, to więcej. To już trzy lata. No. Czy ja, czy ja jakoś daję gwarancję? <laughs> Gwarancja do bramy i dalej się nie znamy. No a co myślałeś? Ci to gwarancję jakoś dawał? Co to? Nie pas-, a co to, co to tak szprychy są? To tak szprychy mają być? Że jedna jest, że tu jest taka przestrzeń? No faktycznie, no, bo tu jest też taka przestrzeń. No to dziwnie, to taka, taki splot, no. Nie ma, nie daję żadnej gwarancji czego, czegoś takiego. A jak ci to nie pasuje, to po prostu nie, nie sap w komentarzach czy tam gdzieś, tylko move on. Idziesz dalej, szukasz gdzieś tam, gdzieś indziej. No, OLX-ie czy tam gdzieś. Ja w tej cenie widziałem same stare rowery takie z dw-, z dziewięćdziesiątego ósmego albo z dwutysięcznego piątego. No. Ten jest jeszcze w miarę nowy, w miarę. Ile to wideo trwa? piętnaście minut. No to mogę zakończyć i powiedzieć wam, że jest zacny. Jak się nie sprzeda, to się nie sprzeda. Tru-, trudno, to nie jest jakaś wielka kwota, bo to jest zaledwie, yy, ile? czterysta pięćdziesiąt euro? Po, po, po ile jest euro? E, euro jest po cztery osiem. Po dwa tysiące złotych to ile to będzie w, w euro? Nie, nie za wiele, nie? No właśnie. W sumie to nie wiem, czego sprze-, sprzedawać. Bo fajnie się jeździ. Tylko że ja nim nie, nie jeżdżę, <laughs> tylko na hulajnodze i brzuch rośnie. Nie chce mi się nim jeździć, po prostu nie chce mi się. No to jest, to jest właśnie to. I co robi? Dobra, ale jakoś to musimy zakończyć. O, pozdrawiam i polecam.